W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Umiłowani w Chrystusie, radujemy się dzisiaj świętem świętego Szczepana, pierwszego męczennika, który wylał swoją krew za naszego Pana Jezusa Chrystusa, świadcząc o Jego chwale, o Jego przebywaniu w niebie. Święty Szczepan był tym, który swoją śmiercią udowodnił, że upodobnienie się do Chrystusa jest możliwe i jego męczeńska śmierć była tą, która dodała zasług do zasługi krwi Chrystusowej. Jest naszą wiarą, że krew męczenników, czy też każdy wysiłek w, w stanie łaski uświęcającej uczyniony na rzecz naszego zbawienia, dodaje się do zasług Chrystusowych. Zatem męczeństwo świętego Szczepana było tym, które dawało różnym ludziom, mogło dawać różnym ludziom zasługi. Te zasługi przydały się nie tylko świętemu Szczepanowi, ale też wielu innym osobom. Tą osobą, o której szczególnie dzisiaj myślimy, jest ów Szaweł, który pilnował szat kamienujących. Ów Szaweł, który nawrócił się do naszego Pana Jezusa Chrystusa i przyjął imię Paweł. To jest ten apostoł, dzięki któremu wierzymy w naszego Pana Jezusa Chrystusa, bo jest On apostołem narodów, jest światłem, które zostało dane, by rozświetlić mroki świata e, światłością Ewangelii, nauki naszego Pana Jezusa Chrystusa. Ale najpierw była męczeńska śmierć świętego Szczepana, najpierw było jego wielkie świadectwo, jego też wielka radość z powodu widoku naszego Pana Jezusa Chrystusa w niebie. On był jednym z uczniów Chrystusa, który cierpiał z powodu męki Pana Jezusa, a oto zobaczył swojego Mistrza w chwale. Zobaczył, że wszystko, co przeżył nasz Pan Jezus Chrystus, przydało się dla naszego zbawienia i że triumfuje On w niebie. Stąd jego wielka radość i też wielka siła i miłość wzorowana na Chrystusowej do wszystkich grzeszników. On modlił się za kamienującego i prosił, by jego krew dodana do krwi Chrystusowej zmyła ziemię świętą, obmyła ją z jego grzechów. O tym właśnie mówi, mówią nam dzieje apostolskie, również e, o tym mówi nam Ewangelia Święta, o tym, że będą zawsze e, kamienowani wszyscy ci, którzy są świadkami Chrystusa, uprzywilejowanymi świadkami Chrystusa. Tak stało się i po nieszczęsnym Soborze Watykańskim drugim, gdy ci, którzy trwali przy prawdziwym Kościele, przy nauce rzymskokatolickiej, którzy świadczyli o niezmienności, niezniszczalności doktryny katolickiej, byli pozbawieni swoich urzędów, stanowisk, które zajmowali nawet dochodów i musieli tułać się jak bezdomni po różnych miejscach, by zachować swoją wierność naszemu Panu Jezusowi Chrystusowi. Ten proceder trwa aż do tej pory. To kamienowanie świadków świadczących o tym, że Chrystus jest jedynym Zbawicielem, trwa aż do końca. Nawet dzisiaj ci bardziej przyzwoici, by tak rzec, prałaci Novus Ordo są tymi, którzy są pozbawieni stanowisk, dlatego że zachowują oni jeszcze resztki rudymentarnej wiary w Jezusa Chrystusa, nie godzą się na różne dewiacje, które dzieją się na Watykanie, który jest już neorzymem, neomodernistycznym Rzymem, który zerwał ciągłość doktrynalną i formalną przynajmniej sukcesję ze stolicą świętego Piotra w Rzymie. To jest los wszystkich tych, którzy nie godzą się na paktowanie z diabłem, będącym na jego usługach tak zwanym światem. To jest los wszystkich tych, którzy chcą pobożnie żyć w naszym Panu Jezusie Chrystusie, wierząc we wszystko, czego naucza nas święty Kościół Rzymskokatolicki. Ale świadcząc o Chrystusie, winniśmy mieć, zachowywać cały czas tę szczepanową miłość do bliźniego, pamiętając, że modlitwa za grzeszników, za wszystkich tych, którzy nienawidzą imienia Pańskiego, którzy nienawidzą Jezusa Chrystusa, ma wielką moc. Jeżeli będziemy potrafili się modlić za tych, którzy nam w jakikolwiek sposób dokuczają, męczą i prześladują, to taka modlitwa jest szczególnie cenna u Pana, bo jest dokładnie powtórzeniem tej modlitwy, którą nasz Pan Jezus Chrystus skierował do Boga Ojca. Przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Tą modlitwą, którą, tą, tej, którą Pan Jezus wypowiedział na drzewie krzyża. Ta modlitwa ma wielką moc i przebaczenie chrześcijańskie, przebaczenie ma wielką moc. To przebaczenie musi być, istnieć przede wszystkim w woli człowieka. Chcemy, musimy mieć chęć przebaczenia bliźniemu. Nie zawsze jesteśmy w stanie zapanować nad pamięcią, czy też nad poruszeniami serca. Może być tak, że ktoś szczerze prześlad- swoim prześladowcom przebaczył, a ciągle odzywają się jakieś cielesne odruchy, odruchy starego człowieka i tego przebaczenia do końca w sercu nie ma. Tylko Bóg jako uzdrowiciel, jako Pan naszego zdrowia może nam dać całkowite uzdrowienie serca, uzdrowienie pamięci. Tylko On jest władny, by zapanować nad naszą nieokiełznaną, krnąbrną naturą. Jutro z kolei obchodzimy święto świętego Jana, apostoła i ewangelisty, tego świętego, który spoczywał na Najświętszym Sercu Pana Jezusa w czasie ostatniej wieczerzy. Ten szczególny Przywilej został mu dany, jako że był tym apostołem, którego nazywamy apostołem dziewicą. Był tym, który nigdy się nie ożenił i w swej czystości panieńskiej, dziewiczej był podobny naszemu Panu Jezusowi Chrystusowi. Ta jego dziewicza czystość dała mu ten szczególnego rodzaju przywilej, że stał się kapłanem, można powiedzieć pierwszym kapłanem według Najświętszego Serca Pana Jezusa, bo mógł słuchać, wsłuchiwać się w bicie serca naszego Pana Jezusa Chrystusa jeszcze w czasie ostatniej wieczerzy, gdy został wyświęcony na kapłana słowami naszego Pana Jezusa Chrystusa: to czyńcie na moją pamiątkę. I ten wielki prawzór kapłaństwa, święty Jan, święty Jan Apostoł i Ewangelista, powinien być nam wielkim orędownikiem w naszych modlitwach za kapłanów, w modlitwach, których, których nie możemy ustać. Musimy być hojni, by nasi kapłani byli tak jak święty Jan Apostoł i Ewangelista. Choć może nie są tak jak on niewinni, to jednak powinni oni powracać do tego źródła prawdziwej świętości, jakim jest Najświętsze Serce Pana Jezusa. I my sami jako wierni świeccy możemy poprzez zbliżanie się do tego źródła łaski świętości, do Najświętszego Serca Pana Jezusa, uświęcać samych siebie, naszych bliskich, ojczyznę, nasze parafie, nasze wspólnoty i też dopomagać w uświęceniu się kapłanów, jako że kapłan uświęcony jest władny czynić wielkie cuda i nawracać tysięczne rzesze grzeszników do Najświętszego Serca Pana Jezusa. W czwartek mamy z kolei święto świętych młodzianków, tych betlejemskich dzieci, które zostały w okrutny sposób na rozkaz Heroda zabite z powodu tego, że narodziły się w tym samym czasie mniej więcej co nasz Pan Jezus Chrystus. Tak wielkie było, taka, taka wielka nienawiść opętała w tym czasie Żydów, że chcieli oni i zabili mnóstwo dzieci betlejemskich, tak by wśród nich zabić również naszego Pana Jezusa Chrystusa. Te dzieci betlejemskie, nie mające jeszcze używania rozumu, nie mogące, nie mogące chwalić Pana w sposób rozumny ustami, chwaliły Go swoją męczeńską śmiercią. Poniosły one męczeńską śmierć za naszego Pana Jezusa Chrystusa. Z jego powodu zostały zabite. Poniosły jako pierwsze, miały jako pierwsze a zatem chrzest krwi. Do tych świętych młodzianków chcemy się szczególnie zwracać w intencjach naszych dzieci, które w tak straszliwy sposób są gorszone i psute przez współczesny system edukacyjny, który został opanowany przez wrogów imienia Chrystusowego, wrogów niewinności dzieci, wrogów, którzy chcą dzieci zepsuć i spowodować to, by poszły one na wieczne potępienie, by w jak najwcześniejszych, najwcześniejszych swoich latach były zepsute, zamiast chwalić Boga swoją niewinnością, niewinnością swoich serc, plugawiły świat swoim własnym zepsuciem. Do tych świętych młodzianków módlmy się również za wszystkie te dzieci, które nie osiągnęły jeszcze, nie otrzymały jeszcze łaski Chrztu Świętego, by jak najwięcej z nich dotrwało do dnia, w których będą mogły otrzymać Chrzest Święty, by mogły się narodzić, jeśli są nienarodzone, a jeśli są już na tym świecie, by mogły one otrzymać łaskę chrztu i również by otrzymały one rodziców godnych imienia rodziców chrześcijańskich, chrzestnych, którzy będą prawdziwie troskać się o ich chrześcijańskie wychowanie i które będą modlić się za te dzieci. W piątek mamy z kolei święto świętego Tomasza Becketa, biskupa, który wystąpił przeciwko nieprawości, nieprawym zarządzeniom władzy królewskiej w Anglii. Tenże święty Tomasz Becket położył swoje życie za wolność Kościoła. Został zabity, bo nie godził się na nieprawość ze strony króla i stał na stanowisku czysto- zachowania czystości doktryny katolickiej. Był wierny stolicy apostolskiej, wierny dobrym obyczajom. Jako biskup starał się o naprawę obyczajów klerów swojej diecezji. I przelanie przez niego krwi w sposób męczeński dało Anglii wielką, wielkiego pomocnika w niebie, wielki przykład też, jak należy troskać się o swoje trzody. Myślę, że w ten dzień świętego Tomasza Becketa powinniśmy się modlić szczególnie za naszych biskupów, by byli mężni w wyznawaniu wiary, by byli oni roztropni, by nie bali się również wtedy, kiedy trzeba, wtedy, kiedy trzeba e, świadczyć o wierze świętej rzymskokatolickiej, nawet w obliczu prześladowań, nawet w obliczu przemocy z, ze strony władzy państwowej. Każdy wtorek jest również przeznaczony do, jako dzień, w którym szczególnie czcimy poszczególnych świętych. Każdy dzień tygodnia ma przeznaczone takie szczególnego rodzaju nabożeństwa. Dzisiaj czcimy szczególnie świętą Annę, Matkę Najświętszej Marii Panny, babcię Pana Jezusa Chrystusa, świętego Benedykta, założyciela benedyktynów i też twórcy reguły swojego imienia, którego, którą przyjęli chociażby Kameduli czy Cystersi, Również trapiści, którzy, którzy są cystersami ścisłej obserwancji. Obchodzimy dzisiaj również święto świętego, czy też dzisiejszy dzień jest szczególnie przeznaczony na nabożeństwo do wielkiego cudotwórcy świętego Antoniego Padewskiego i również do świętego Dominika, założyciela zakonu kaznodziejskiego. W Mszale, w Mszale również na dzisiejszy dzień, gdyby była feria, przeznaczona jest wotywa ku czci świętych aniołów. Do świętych aniołów również zwracajmy się we wszystkich potrzebach naszego życia, naszego życia, naszego anioła stróża, który ma z nami ciężką robotę, bo nie jest prostą rzeczą utrzymać nas z dala od grzechu, z dala od niebezpieczeństw, utrzymać w pobożności, w tym, byśmy nie byli zakłamani w naszej pobożności i w naszej miłości bliźniego. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, Królowo Męczenników, Święty Szczepanie.
Na wieki wieków. Amen. Módl się za nami. Módl się za nami.